Cześć, nie wiem, czy słyszeliście o ostatnim aresztowaniu. Sam Pierro Szakal został aresztowany, zamknięty w Albatros na dwadzieścia lat i zwolniło się miejsce wśród chłopców z Ferajny u boku Woliego Długozębnego. Tylko problem w tym, że nie tylko ty chcesz zająć miejsce u boku Ojca Chrzestnego. Wszyscy pozostali gracze walczą o to samo. I tutaj będziecie korzystać z przekupstwa, z różnego rodzaju łapówek, pokazywania tego, że to wy umiecie sobie dobrze radzić z interesem, że zajmujecie swoimi zbirami różne dzielnice, zyskujecie przychylność innych osób z tej złej ferajny. Na tym właśnie polega gra mafiozoo. Brzmiałoby to banalnie, również te obrazki, ilustracje zwierząt poprzebieranych za złoczyńców czy gangsterów też mogą być trochę mylące. Do tego gra jest tak jakby nową wersją, jest remake'iem gry Ludwik czternasty sprzed ponad dwunastu bądź nawet więcej lat. Możecie mnie poprawić, bo dokładnie tutaj daty nie znam. Natomiast ta gra też nie zyskała jakiejś dużej przychylności. Ja powiem szczerze, że w nią nie miałam okazji grać, też po części dlatego, że cała ta era facetów w rajtuzach nie do końca przypasowuje moim gustom. Natomiast Mafiozoo bardzo mnie zaskoczył. My tą grę dostaliśmy i zupełnie przypadkowo, można powiedzieć, trafiła w nasze ręce. Od razu myśleliśmy, że raz zagramy, zobaczymy, co to jest i puścimy ją dalej w świat. Tylko że po tej jednej grze ja ciągle chciałam więcej i cały czas męczyłam Bartka, żebyśmy znowu zagrali i znowu, bo nie dość, że te elementy, które są w środku, one są bardzo przyjemne, bo też za chwilę powiem dokładnie, co tam się znajduje, jak fajnie to się trzyma w dłoni, to do tego jeszcze rozgrywka jest naprawdę wciągająca. Przy tym nie jest długa, więc też nie musicie mieć całego wieczoru wolnego, żeby sobie ją rozegrać. W pudełku znajdziecie oczywiście planszę, do tego jako ciekawostka dwie instrukcje, jedna w języku polskim, a druga w czeskim. Ja na przykład bardzo lubię sobie coś po czesku poczytać, tak jak to widzę i fonetycznie po polsku, więc też przy tym miałam <laughs> niezłą zabawę. Do tego oczywiście żetony przychylności i tutaj one są bardzo różne, na przykład pierścionki, flaszki, broń, nieruchomości, do tego specjalny żeton bossa, który też będzie pełnił funkcję jokera, więc całkiem sporo tego jest. Oprócz tego w pudełku znajdziecie całą masę mipli w odpowiednich kolorach, są cztery dla czterech graczy oraz kryształy dopasowane też kolorystycznie do tych mipli. I tu od razu muszę powiedzieć, że miple są tradycyjne, ale fajnie wykonane z drewna. A jeżeli chodzi o żetony, e, kryształy, <laughs> przepraszam, kryształy są wykonane po prostu cudownie. One przypominają takie małe diamenciki. E, do tego jak pada pod odpowiednim kątem światło, to też się fajnie błyszczą. Bardzo dobrze leżą w dłoni, więc też przyjemnie się gra, nawet bawiąc się między palcami, przerzucając sobie te żetony. Pewnie nie jeden z Was też się na tym złapał, że tak robi.
Do tego mamy też całą masę kart i tutaj znajdziemy karty przekupstwa, karty poszczególnych złoczyńców, karty bossa mafii, które będą nam wyznaczały kolejność tur i co w tych turach będziemy robić. Znajdziemy też figurkę bossa mafii i figurkę pierwszego gracza, która jest w formie pięknego retro samochodu. To tak pokrótce tyle, natomiast tego jest bardzo dużo. Do tego, a jeszcze mamy takie żetony dzielnic, też będą się przydawały w rozgrywce i też są bardzo fajnie wykonane. To wszystko jest z takiego, z takiej grubej tektury, nawet nie wiem, czy to jest tektura, czy może coś innego. Też proszę poprawcie mnie, jeżeli bardziej się na tym znacie. I do tego takie, można powiedzieć, żetony, które będziemy układali na kilku miejscach. To też więcej o tym opowie Bartek, kiedy będzie tłumaczył, jak rozkładać, przygotowywać grę. Natomiast jeśli chodzi o samo wykonanie, ja jestem naprawdę zauroczona. Gra, jeżeli zobaczy się ją w pudełku, to ona nie stwarza wrażenia takiej fantastycznie wykonanej czy jakiejś super ciekawej. Natomiast to jest takie pierwsze i bardzo mylne wrażenie. Wykonana jest świetnie i tak jak ja nie jestem fanką zbyt wielką właśnie gier typu Euro czy Area Control, to tutaj do tego dochodzi nam jeszcze całkiem dużo akcji, która też wprowadza urozmaicenie i gra się naprawdę ciekawie. Do tego jest non-stop interakcja. Nie ma tutaj takich momentów, że my nie próbujemy przekupić kogoś, kogo na przykład nasz przeciwnik też przekupuje. Próbujemy położyć więcej kryształów, co nie zawsze jest możliwe. Nie zawsze karty nam na to pozwalają. Czasami nie mamy gotówki, żeby zapłacić za przychylność danego mafioza, więc jest tutaj szereg różnych czynników, które wpływają nie tylko na dynamikę rozgrywki, ale też i na negatywną interakcję, co jest całkiem pożądane. Na regrywalność też wpływa bardzo dużo czynników, między innymi dwustronne kafelki rodziny, które też definiują, czy na przykład e, otrzyma tylko najbardziej przekupujący gracz e, daną nagrodę, czy może będzie musiał za nią zapłacić i wtedy otrzyma ich dwóch. E, do tego mamy też całą masę kart, którą tasujemy, rozdajemy. Te karty wpływają na to, gdzie będziemy mogli te kryształy położyć. E, do tego również tasujemy i też wybieramy różne karty bossa, a to, gdzie znajdzie się boss, też jest ważne i to, co dostaniemy w każdej kolejnej turze, też się liczy. E, oprócz tego, tak naprawdę to, jak rozłożymy kryształy, też nie będzie powtarzalne. Możemy mieć zupełnie różną strategię, więc można grać i grać w sumie bez końca. E, natomiast jak ta gra się skaluje? My akurat graliśmy we dwójkę, natomiast żeby to nie było takie nudne, żebyśmy sobie po prostu nie układali kryształków gdzie popadnie, żeby nie robić sobie pod górkę, to po naszych turach, po zakończeniu i wykorzystaniu już naszych kart, pojawia się figurant. Figurant to jest taka troszkę sztuczna inteligencja. Rozkładamy kryształy w zależności od tego, jak wyciągniemy kolejne karty i to też całkiem potrafi namieszać.
Natomiast moim zdaniem przy większej ilości graczy mogłoby być jeszcze ciekawiej, jeszcze ostrzej i rywalizacja już tutaj <laughs> osiągnęłaby niemal zenit, ze względu na to, że mm, tych postaci jest ograniczona ilość i każdy z nas chce coś zyskać. Więc tutaj przekupstwo sięgałoby już naprawdę górnych granic. W grze może nie poczujemy takiego typowo mafijnego klimatu, dlatego że ona jest troszkę ugrzeczniona. Natomiast e, całość składa się bardzo fajnie. Te kryształy, które są takim opus magnum tej gry, one są po prostu fenomenalne. Niby taka mała rzecz, ale srokę cieszy. I tutaj <laughs> nie tylko ja się nimi zachwycałam, ale Bartek też bardzo lubi nimi grać. Nawet często wykorzystujemy je do innych gier, jeżeli nam jakiegoś elementu brakuje. Wszystkie ilustracje, wszystkie akcje są bardzo spójne i to przekupstwo naprawdę się czuje. Naprawdę chce się koniecznie wygrać i e, jakiś tam dreszczyk emocji też jest.
Więc jak przygotować się do rozgrywki w Mafiozoo? Na pewno będziemy potrzebować trochę gotówki. Każdy z graczy otrzymuje swoje pięć zodolarów. Następnie wykładamy klejnoty, które będziemy przekupywać różnych tutaj lokalnych mafiozów i inne wpływowe osoby. Kolejną rzeczą, którą potrzebujemy ułożyć, są kafelki definiujące, w jaki sposób będziemy zyskiwać przychylność danych osób. Czy to będzie ich przekup-, przekupstwo, może to będzie kto pierwszy, ten lepszy. I one są dwustronne, więc za każdym razem jakby losowość tutaj zmienia lekko nam rozgrywkę. Następnie będziemy mieli tutaj kart, talię czterech kart, które będą definiowały, gdzie będzie poruszał się nasz, nasz boss. Oprócz tego mamy przyjemny znacznik pierwszego gracza, żetony przysług, za które będziemy później kupować różne biznesy. No i to wiadomo, układamy do butelka do butelki, pociski do broni, biżuteria do biżuterii. Mamy karty informatorów, które pozwalają nam zmieniać delikatnie przebieg rozgrywki. Karty łapówek, które definiują, gdzie możemy dane kryształy położyć. Dużo żetonów dzielnic, które będą później liczyły się pod koniec rozgrywki. Miple, które są naszymi złoci-, złoczyńcami, które będziemy później układać w tym miejscu, żeby zyskiwać różne bonusy. I to w tym momencie już wszystko. Jesteśmy gotowi do rozgrywki. W rozgrywce dla trzech i czterech graczy gra toczy się przez cztery rundy. W każdej z rund mamy cztery fazy. Pierwszą z nich jest faza dochodu, w której wybieramy kartę bossa, która pokazuje nam, gdzie on będzie się znajdować w aktualnej rundzie, oraz dobieramy kartę łapówek, które będą definiować, gdzie będziemy mogli zacząć kłaść nasze kryształy, oraz pobieramy benefity z interesów, które przejęliśmy w poprzednich rundach. W fazie łapówki kładziemy jedną kartę łapówki i możemy położyć od jednego do trzech kryształów. Następnie możemy kłaść następne kryształy jakby do połączonych innych tutaj szefów lokalnych interesów. Więc przykładowo możemy położyć trzy, wtedy na przykład dwa przenieść obok. Są trzy rodzaje warunków uzyskania przychylności. Pierwszy z nich to jest najwyższa oferta. Tutaj otrzymujemy bonusy od danego mafiozy tylko wtedy, kiedy jakby położymy najwięcej kryształów. Drugim rodzajem jest ktokolwiek zapłaci. W tym momencie osoba, która położyła najwięcej kryształów, dostaje dany przywilej, a reszta musi za niego zapłacić. I mamy też ktokolwiek ma środki. To jest jakby najprostsze i najbezpieczniejsze. Tu musimy tylko położyć daną ilość kryształów, one zawsze do nas wracają. Trzecią turą w danej rundzie jest przychylność. Tutaj rozpatrujemy po kolei, kto otrzymał przychylność jakiej postaci oraz jakie bonusy dzięki temu zdobywa. Mogą być to zarówno żeton przychylności, które później będziemy wykorzystywać do przejmowania różnych interesów, przemieszczania klejnotów, pozyskiwanie kart łapówek lub informatora. I następnie jest faza wpływu. W tym momencie w górnej części planszy wybieramy z żetonów, które posiadamy, interesy, które chcemy przejąć. W tym momencie odrzucamy dane żetony do puli ogólnej i kładziemy tam naszego mipla Łotra, który będzie przejmował dany biznes. Gra kończy się po czwartej turze i wygrywa osoba, która ma najwięcej punktów. Punktowane są miejsca wpływu, żetony dzielnic oraz dostajemy kilka bonusowych dzielnic też za jakieś pozostałe karty, gotówkę i tego typu rzeczy. Gra jest niepozorna, niejednokrotnie już widziałem ją na różnych wyprzedażach, a naprawdę jest warto się zainteresować. Jest to w miarę proste euro, które ode mnie otrzymuje powyższy order.
Tak zastanawiam się, cóż mogę jeszcze dodać, co jeszcze nie zostało powiedziane, bo każdy uważny słuchacz na pewno już zauważył, że zarówno mi, jak i Bartkowi ta gra bardzo przypadła do gustu, chociaż na początku mieliśmy mieszane uczucia i raczej nie dawaliśmy jej szans. Natomiast w tym niepozornym pudełku kryje się cała masa dobrej zabawy, a zwłaszcza, że bardzo często teraz gry tego wydawnictwa są w promocjach. My też dostaliśmy ją praktycznie za bezcen. Polecam spróbować. Jeżeli macie dostęp do niej, nawet nie kupując, to można spróbować, przetestować. Jeżeli macie dosłownie wolny grosz, to też nie pożałujecie zainwestowania w nią. Ja na dzisiaj Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli film się podobał, będę wdzięczna za kciuki w górę, a także jeżeli nie subskrybujecie, to zapraszam do wykonania tej czynności małego kliczka. Dzięki i do zobaczenia.